Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj poskaczemy sobie na H S siedemset. Tak naprawdę już dzień po aktualizacji pojawiła się ta skocznia rysy H S siedemset. Widziałem też, że była gdzieś skocznia H S osiemset, tylko za nic nie mogłem jej znaleźć. Jeżeli macie, jeżeli macie ją gdzieś pobraną, trzymacie, to możecie zapodać w komentarzu jakiś linkacz do pobrania, to chętnie sobie pogram na niej. Jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, na jakich skoczniach pograć lub stworzyliście swoją własną skocznię, to napiszcie w komentarzu. A jeżeli ten odcinek Ci się spodoba i chciałbyś śledzić moje poczynania, to fajnie jakbyś zasubskrybował kanał, klikając ten magiczny czerwony przycisk na dole. Domyślna belka dwudziesta pierwsza. Włączyłem trening, yy, dwa metry pod narty. Pierwszy skok na tej skoczni, nie grałem wcześniej na tej skoczni, pierwszy raz pobrałem. Jezu, nie widziałem progu. Co to, co to było? Czemu tam nie było progu? Halo, ale dobra, dobra, dobra. Teraz muszę uważać, żeby mi się nie ześlizgnęła, żebym tym, żeby mi się po pierwsze nie ześlizgnęła myszka, a po drugim, po drugie, żebym tym skocznikiem panował nad sytuacją. No i nie, nie zapanowałem. pięćset osiemdziesiąt trzy i pół metra poleciał. Muszę bardziej panować nad tym skoczkiem, będzie lepiej. Jeszcze raz, tylko teraz, tylko teraz chciałbym widzieć, gdzie jest próg. Może tak zobaczę, nie. Ale dziwnie, bardzo wysoki próg, no ale nie ma co się dziwić. No i teraz muszę panować, teraz nie można w ogóle... Mam chyba za małą czułość myszy ustawioną, ale, ale, ale leci, nie leci, ląduje. Ciekawe, czy wyląduje. Uwaga! Ach, nie wylądował niestety. Dobra, spróbujemy sobie na razie zejść tak do czternastej belki, żeby miał mniejsze przyspieszenie. Zobaczymy, do, do jakiej odległości dolecimy z takiej belki. Chociaż są dobre warunki, więc tutaj nie myślę, że nie będzie problemu z uzyskaniem jakiejś super odległości. Chociaż, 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 no tak, jest noszenie na spokojnie. Niżej, o wiele niżej lecę. O, o, ale... Ach! Za szybko to idzie! Halo! Dobra, dziesiąta belka. Spróbujemy z tej skoczyć. Albo po prostu za bardzo się kładę na, na narty. Chociaż oj, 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 teraz nie przelecę nad bólą. Przeleciałem! Ląduj! Za niska belka niestety. Dobra, podwyższymy sobie do tej domyślnej, co była, i spróbujemy jakoś tak bardziej pasywnie po wyjściu z progu. Hop. Dobra, jest pasywnie, chociaż nie... Bo ja chyba to źle robię. Tu powinienem się bardziej położyć na narty. O, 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 dobra. Do, tu wyhamować, o. I tak jakoś żonglować z tymi prędkościami. O, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Trzymam cię, trzymam cię! Trzymam cię, Andrzej! Andrzej, Adam! Ty! Matko Bosko! osiemset dwadzieścia metrów! Co tutaj się wydarzyło? Jestem w szoku. W sensie, dobrze, że nie straciłem nad nim kontroli. Ja sobie podkładkę przestawię i zobaczymy teraz. Hop.
Okej, tutaj wyhamuję trochę. Teraz będzie trochę niżej. Teraz trochę wyhamuję. O, dobrze, dobrze, koryguję. Teraz to, o, ładnie, ładnie, ładnie leci. Trochę wyhamuję, bo się majta tam w boki, na bok, ale daleko, ale daleko. Chyba za daleko, chyba ta belka jest ustawiona za... Ty, ja poleciałem za tą linię bezpieczeństwa. osiemset sześćdziesiąt dziewięć i pół metra. No ale kurde bele, ale to jest olbrzymia skocznia. Da się jakoś tak zobaczyć? <laughs> Ja pierniczę, jaka to jest góra wielka. W ogóle może zrobimy coś takiego, że skoczymy sobie kilometr na tej skoczni, bo skoczyliśmy prawie dziewięćset metrów. Czyli no sto trzydzieści metrów dzieliło nas od kilometra w powietrzu. No to byłoby coś niesamowitego. Ale najpierw zmniejszymy sobie belkę, bo on leci mi za szybko. Myślę, że piętnasta belka, nawet ta czternasta byłaby optymalna. Zobaczymy, zobaczymy, bo dobrze teraz szło. Dwa razy nie straciłem nad nim kontroli, panowałem nad tym skoczkiem w powietrzu. Teraz zobaczymy, jest mniejsza prędkość. I muszę trochę niżej lecieć, bo jak się tak właśnie, jak pasywnie tutaj zaczynam lecieć, to on się wzbija bardzo mocno w powietrzu. Nie może tak być, no. Nie może tak być, nie może tak być. No i właśnie, jak już chcę niżej, żeby leciał, no to tracę nad nim kontrolę niestety i skoczek upada. Trzynasta belka, zobaczymy z tej. Hop! Aleś normalnie hopa na tym, na tych rysach dzisiaj, nasz skoczek, Adam, dobra. Mam też, dobra, mam, mam inną też taktykę w głowie, bo tutaj, o, dobra, koniec, dobra, może wyląd-, nie wyląduję niestety, ale próbuję, próbuję wylądować, próbuję. Okej, niższa belka, do dziesiątej zejdziemy i wybijemy się bardziej pasywnie, bo ja na tej buli za bardzo przechodzę do progu, do ten, do takiego płaskiego lotu. A tutaj bardziej tak trzeba pasywnie, chociaż i tak jest mniejsza teraz prędkość. Oj, oj, dobra, upadnę. A niestety, no ta dziesiąta belka mi nie idzie coś, musimy trochę sobie podwyższyć. Jednak, trzynasta. I tutaj trochę wcześniej się wybiję, trochę pasywnie polecę. Okej, wytraciłem trochę prędkości, ale chyba nie w tym momencie, w złym momencie to zrobiłem. Zobaczymy teraz. Oj, krzywo, krzywo, niestety krzywo. Dobra, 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 ale nie ma tej prędkości przelotowej, czyli muszę się położyć na tych, na tej, tej. No nie ma innej opcji, no po prostu muszę się położyć. Albo po prostu zrobimy z dziesiątej belki i się położę od razu. No to jest mniejsza prędkość, ale on i tak później zyskuje. Zyskuje prędkość i... No i leci, no i leci tam później bardzo szybko i jest, po prostu wzbija się w powietrze. Ale dobra, dziesiąta belka. Dzi- o, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra. Dobra, trzymam go, trzymam. Aj, za bardzo go chciałem trzymać, niestety wyląduje? Niestety nie wylądował, szkoda, bo, bo jeszcze żadnego skoku nie wylądowałem chyba na tej skoczni. Może być to też spowodowane wiatrem, że jest aż dwa metry na sekundę. Gdybyśmy sobie zmniejszyli... Oj, teraz fatalne wybicie, więc dobra, wylądowałem, teraz wylądowałem na skoczni. Zmniejszymy sobie trochę warunki, w sensie siłę wiatru, tak nie wiem, pół metra na sekundę pod, pod narty. Jest teraz trzydziesta belka, zmniejszymy sobie ją do... No do dziesiątej, tak jak było wcześniej. Spróbow- spróbujemy z tej Yy, z tego rozbiegu. Hop. Okej, nie ma teraz tego noszenia. Teraz się mogę bardziej położyć. Nie, tutaj na buli muszę się bardziej położyć na narty, bo on przez tą bulę po prostu nie przeleci. I jeszcze raz. Oj, krzywe wybicie niestety. To może wpłynąć na... Właśnie, za niska belka chyba. piętnasty, spróbujemy z piętnastej. No uwaga, uwaga. Też lekko krzywe wybicie, ale leci. Dobra, złapałem, złapałem, przeleć. Okej, leci niżej, leci o wiele niżej, o wiele niżej leci. Oj, teraz, jeju, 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 jeju. Oj, traciłem, no, straciłem nad nim kontrolę, szarpnąłem niestety myszką. Już była na, już była na krawędzi podkładki. Z trzynastej spróbujemy sobie. Hop. Dobra, Adam, dobre wybicie. Przeleć nad bulą, nie ma innej opcji. Jest inna opcja. Nie mam pojęcia, może się wcześniej wybije jakoś. Będzie to jakoś... Nie, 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 bo wtedy nie przelecę nad bulą. Fatalnie. A może powinienem spóźnić skok? Jakoś tak, nie wiem, dziwnie. O, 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 dobra, masnąłem troszkę. O, o, o. Nie leci tak bardzo wysoko, jakbym tak go utrzymał. Nie, nie, nie huśtaj się. Ląduj, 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 nie. Ale już było blisko, już było tak blisko. Tak blisko było, kurde bele. To był dobry skok, bo zahaczyłem o bulę, ale spróbujemy sobie, słuchajcie, teraz skoczyć kilometr. tysiąc metrów na skoczni Rysy H S siedemset, to jest jak najbardziej do zrobienia. Tylko to będzie bardzo ciężkie do zrobienia, trzeba panować nad tym skoczkiem bardzo w powietrzu. Niestety, ale jakbym leciał pasywnie, jakbym leciał odrobinę pasywniej, to on ma większą, mam nad nim wtedy większą kontrolę. Mogę nim korygować, tak. No, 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 no nie, to siedemset, to tysiąc na pewno nie będzie. Ale, ale skok był dobry, w sensie dobra, spróbujemy z czterdziestej belki, czyli dziesięć aż belek do góry. Ale długi ten rozbieg, ja ciebie. Dobra, wysoko teraz leci nad bulą, bardzo wysoko w porównaniu do wcześniejszych naszych skoków. Okej, okej. Oj, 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 o! A, myślałem, że powróciła kontrola, niestety się nie udało. Dawaj, Adam, wierzę w ciebie, ty we mnie też, także będzie dobrze. Tu, dobra, tutaj, tutaj przelecimy sobie szybciutko nad tą bulą, bo tutaj mam największą kontrolę nad skoczkiem. Tutaj się zaczynają, a za szybko leciałem, za szybko ewidentnie. Hop! Okej, trochę wolniej przelecimy, nie, nie zejdziemy tak nisko.
No i tutaj muszę nad nim bardzo ostrożnie tutaj lecieć. Dobra. Dobra, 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 dobra. To nie będzie tysiąc metrów, ale patrzcie jak ładnie, patrzcie. Nie mogę wyczuć, jakbym trochę niżej zaczął lądować, to kto wie, może by tam ustał. Nie, nie ustałby, wątpię. osiemset trzydzieści dwa metry, kurde, to jest bardzo ciężkie do zrobienia, naprawdę bardzo ciężkie. No ale jako trening, jako trening jest no po prostu super, jeżeli ktoś chce sobie potrenować, yy, żeby w locie po prostu skoczek się nie, nie tarmosił. No to może tutaj sobie wgrać tą skocznię i jak najbardziej przetestować. No a... No mi się nie udaje. W sensie były takie skoki, co dobrą miał kontrolę, były takie skoki, co złą miał kontrolę. Mogło wiadomo być gorzej, no ale... No ale mogło być lepiej, no. Dobra, ostatni... Może dobra, przedostatni to będzie... Dobra, dobra, nie. Zobaczymy. Ostatni skok na tej skoczni. I zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Nie mogę nim szarpać tak bardzo, żeby on nie miał takich ruchów właśnie jak teraz. O, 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 wrócił, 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 wrócił do mnie Adam. Wrócił Adam, za linię bezpieczeństwa skoczył i tak kończymy ten odcinek osiemset pięćdziesiąt siedem i pół metra. Co nie zmienia faktu, że to nie jest najlepszy nasz skok, bo tam było osiemset sześćdziesiąt dziewięć i pół. Co nie zmienia faktu też, że dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyś zostawił łapkę w górę, zasubskrybował kanał, jeżeli chcesz śledzić moje dalsze poczynania. Ym, możesz wbijać też na Instagrama, na Discorda, na Facebooka. Wszystkie linki do wszystkich social mediów masz na dole w opisie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!